Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, wraz z najnowszą aktualizacją do Titan Quest 2 z listopada mamy kreator postaci, mamy również zmianę balansu rozgrywki, ale i bardzo ciekawą sprawę, ponieważ teraz, moi drodzy, pojawiła się nowa opcja, abyśmy mogli dokładnie przeczytać wytłumaczenia różnych efektów, które są w grze zaimplementowane, tak abyśmy dokładnie wiedzieli, co i jak w tej grze działa. Więc moi drodzy, nowa funkcja właśnie pojawiła się pod altem i tutaj na controlsach możemy ją znaleźć właśnie w tym momencie, tutaj jako właśnie Advanced Tooltip, czyli rozwinięte okno pomocy, że tak powiem. No i właśnie pod lewym altem, moi drodzy, teraz możemy właśnie sprawdzać, jak działają mechaniki, elementy, których na przykład nie wiemy, nie zrozumiemy z jakiegoś powodu. Oczywiście w tym momencie jest to w wersji angielskiej, ponieważ jest to gra w wersji Early Access. Wersja polska, polska lokalizacja pojawi się z pełną premierą najprawdopodobniej pod koniec przyszłego roku, ale oczywiście jest to data jeszcze niepotwierdzona. Generalnie polska wersja się pojawi. No i również wtedy się pojawi możliwość sprawdzania opisów rozwiniętych, zaawansowanych właśnie po polsku. Ale generalnie jak to działa? Bardzo prosto, coś co na przykład mogliśmy zobaczyć w Last Epoch i mi się to bardzo podoba, że jest to tak proste, intuicyjne. Więc moi drodzy, mamy w tym przypadku właśnie na przykład opis tej umiejętności. I teraz możecie zauważyć, że w opisie mamy, moi drodzy, Element Chance, które jest podkreślone taką kreską przerwaną, moi drodzy. I pojawiło się właśnie opcja na dole pod altem, abyśmy właśnie zauważyli, zobaczyli rozszerzone okno porad, że tak powiem, moi drodzy. No i właśnie przytrzymując to, możemy zobaczyć cały właśnie opis. Wcześniej tego nie było, wcześniej o, też na penetrację możemy zauważyć. Wcześniej właśnie takich możliwości nie było, abyśmy mogli po prostu podejrzeć dokładnie co, jak działa. Więc teraz, moi drodzy, mamy Ailment Chance i trzymając Alt możemy namierzyć właśnie i dokładnie przeczytać, co czym jest, moi drodzy. Więc generalnie dzięki temu mamy więcej możliwości pod względem dokładniej co i jak w tym przypadku działa. Czy możemy sobie zobaczyć pod umiejętnością, którą mamy aktywną w pasku, Mark for Death, przytrzymujemy Alt, namierzamy i możemy również dzięki temu zobaczyć dokładnie, jak to działa.
Czyli możemy zobaczyć na przykład, czym jest dokładnie Vitality Damage, jego odporności, to jaka szansa, aby on mógł założyć i również jego bonus, czyli Lifesteal. No i właśnie dzięki temu, jeśli faktycznie pojawia się jakaś statystyka, którą gra nam może wytłumaczyć, to po przytrzymaniu altu właśnie możemy na nią namierzyć i dokładnie możemy przeczytać, co, jak w tej grze działa. Spoko sprawa i oczywiście też to się pojawi w wersji polskiej, gdy się pojawi ten język w grze. Mała rzecz, ale generalnie cieszy, bo znacznie więcej może nam w samej grze wytłumaczyć, moi drodzy. Więc spoko. A też przy okazji tutaj możemy porównać sobie właśnie z naszymi statystykami jeszcze lepiej dokładnie co i jak działa. Więc moi drodzy, krótki materiał, krótka porada, fajna rzecz, fajna nowość, a my widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się.